Cześć, witam na kanale Info Uprawa. Lawenda, wspaniała roślina, pięknie kwitnąca. Co zrobić, żeby ona dłużej obficie kwitła? Lawendę należy ciąć, jednak ja cięcie główne wykonuję w marcu. Mniej więcej tak się wtedy zetnie. Po to, żeby te doły nie były łyse po kilku latach, bo tak może się zdarzyć. Nie będę ciął, o tutaj macie ślad, nie będę ciął poniżej miejsca zdrewniałego, no tylko bardziej te takie ten. Więc mniej więcej będzie cięcie do takiej wysokości. Natomiast teraz tutaj macie przekwitnięte. I ten cały pręcik należy wyciąć. Tutaj jeszcze jest w miarę ok, jednak jak to przekwitnie, można to uciąć tak ten. I to dalej będzie kwitło. Tniemy właśnie ten pręcik, który kwitnie, żeby to kwitło dalej. Tutaj można sobie zauważyć, to dalej tutaj będzie kwitło. Tutaj mam lawendę, a w zasadzie dwie lawendy, które widać, że no mają dużo miejsca i swobodnie sobie mogą rosnąć. Tamta lawenda jest troszeczkę przytłumiona. One tu pięknie kwitną, ale też już są takie kwiatki, które by należało obciąć. Ten pręcik cały by należało obciąć. Albo, wiecie, wyrwać, urwać sobie po prostu. I to sprawi, że to będzie mocniej kwitło, że to będzie obficiej kwitło jeszcze w tym roku, bo jeszcze jest troszeczkę czasu. Owszem, można było to robić już wcześniej. Warto to robić na bieżąco, w sensie jak macie czas, że tutaj jest coś, co już przekwita, później sobie ciach, cały ten pręcik, o, rwę sobie to i to dalej mi tam będzie kwitło. Więc takie coś warto robić regularnie. A tutaj mamy dalej lawendę i widać, że to regularnie robione nie było. O, bo to trzeba usunąć, to, tutaj, ten. No ale tak czasami się zdarza, że tego czasu jest mniej. Niemniej jednak warto usunąć te wszystkie pręciki, a później tą lawendę w okolicach marca mocno przyciąć i ona będzie co roku pięknie kwitła. Oczywiście warto ją też wzmocnić nawozem, nawozem, który ma fosfor, nawozem, który ma potas, w tej chwili nawozem jesiennym. Pozdrawiam.